No cześć, to jest Janowsky, to jest GTA 5 wraz z ekipą. Fajne mapki bądź wyścigi, zapraszam serdecznie. Przepraszam za przestery.
<laughs> No i nie zmieni znowu.
Chłop zapomni.
<laughs>
Nie no.
Nagrywki się skończą i chłop zapomni.
No tak. Na
Nie
I dopiero
ostatnią mapę
no, po
sobie potem przypomni.
zmienię.
nagrywkach już nie zmieni.
Aha, dobra.
Na ostatnią mapę zmienię. Sięgam.
Kurczę, za biała mapa, no. Nie lubi białych map.
Lepsza na nagraniu będzie.
Prawda, tak.
No właśnie nie.
No jak nie?
To jest bezbarwna, bezbarwna jest.
Ale jesteś bezmarny.
Jakąś tam barwę mam.
No właśnie. <laughs> Odcień szarości.
Uwaga.
Barwa gówna.
<laughs>
<laughs> O Jezus, nie, pęd, halo.
Nie no. Mamy Syla na ostatnim miejscu, mamy Syla na drugim miejscu i jeszcze Syla
To ja, siema.
Markez, co ty odwalasz?
na pierwszym miejscu, no. Taki zespół. Oj, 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 oj.
No.
Uratowałem.
Zespół Syla? Tak.
Uratowałem, byś się odbił. Wycisnąłem cię.
No ale prawie mnie spitował.
Ale uratowałem. I powinieneś teraz ładnie podziękować, a nie. Oj.
Dzięki.
O ciciu.
Masz.
Idźcie.
Jestem pęd, nie, pęd, halo.
Ale pierwsze miejsce byście mogli wywalić.
No próbuję!
Ale go przestrzelało.
A, dostał pięknie.
Oj, oj.
Masz. Wywalony pierwsze. I przez to spadłem na trzecie.
Niu.
Ale wiesz, to ma 5 okrążeń. Chyba.
Pięć? Myślałem, że to do punktu jest.
Leżeć dawno.
No 5, no. Co ty myślałeś, no?
Jezu.
Chodź tu. Czemu nie?
Ojcie, chrupia, ale wydupili.
No nie. <laughs> Najgorsze wypadki Formuły 1. <laughs>
Jakiej Formuły 1? To nie Formuła 1.
Part 10. No ale do tych odcinków się będzie coś.
Dobra, panowie, ja się czuję moralnym zwycięzcą, bo
Czemu?
Bo jedzie ja pierwszy.
wygrałem pierwszy wyścig, ten pierwsze okrążenie. Pierwsze znaczy najlepsze, rozumiecie?
Super, mogę sobie ustawić jednak, że nie to będzie wygrał.
No wiesz, nie wiedziałem, jaka sytuacja będzie.
Mój smart.
<laughs> I co? Mapka na minutę?
No dwie na okrążenie, to wiesz.
No.
Nie, ja miałem minutę z kawałkiem.
No to prawie dwie, no już, Jezus Maria.
No to to.
Ojcie, chrupia, ale mnie zrzuciło.
No już tak. Ja pędzę. Pędzę, pędzę, pędzę.
No to pędź sobie tam.
Pędzę, pędzę, jak cinak.
<clears throat> Tutaj można powiedzieć, ale poleciał bociączkiem.
No.
No można powiedzieć, że przygotowanie już do nowego Need for Speeda. <laughs>
Nawet Need for Speed, co?
No w tym roku ma wyjść nowy Need for Speed.
Tak?
No, 2022.
Ale to będzie to tak ciulowe jak poprzedni.
No jak Hit fajny był.
Oby nie. Speed był ciulowy fest.
No.
Pęd na zakręcie, no.
Ale to jest tak.
Payback był fajny, ten był ciulowy.
I to mi się podobał.
Nie podoba mi się.
I tak zniechęcał.
Ja dużo grałem w hita.
Rozumiecie, że na premierę kupiłem i grę przechodziłem chyba półtorej roku?
<laughs> Jak kurwa półtorej roku na...
No bo mi odechciewało, pół godziny grałem i tyle, nie mogłem już więcej grać. To było takie gówno.
Przecież fajnie się tam auto... O! O!
O!
Uratowałem. <laughs>
No ale że specjalnie wjechałeś, to już...
No i ty, a przecież wiesz, jak to skręca?
Ja wiem.
No.
Chwilowo.
No to patrz, o!
O, zobacz. O.
Widzisz, jak fajnie skręca? No. Widziałem właśnie, jak tam wydupiłeś.
Jeszcze twój pen na zakręcie, no.
<laughs> No masz, trzymaj.
Cholerstwo. No zaraz ty
<laughs> Łapiec.
Nie.
potrzymasz.
No.
Trzymaj. O, Markez się wywalił.
Dlaczego?
O, a nie.
Nie, auto sobie naprawiłem po prostu.
Aha.
A, dobra. To jest taka
Już rozdupił.
Okej,
zakręt.
to była taktyczna F-ka.
A pęd aerodynamiczny. <laughs>
Nie!
No super, że mnie wysrał,
Jezus Maria!
Debilu!
no. Dzięki, guys, super.
O nie! No nie, wy jesteście trochę nami, no.
Ten Janowskiego, ja jego. O Jezu.
Jeszcze Markez by we mnie wjechał, zaraz mnie już nie.
Super, super.
Nie wyrobiłem, chłopie, no.
Super, super.
Ale to ładna akcja była, tak? Miniaturka jest gwarantowana.
Co jest?
Jedna akcja na milion.
I właśnie, ja zapomniałem jedynek robić, kuźwa.
Ja tak samo.
Mazu, wyślesz mi potem jakąś miniaturkę?
Nie wiem.
Mi też.
<laughs> Proszę.
Oj tam, bierz przykład z ciemnego i...
No, całe te...
Nie, no to...
No wiesz, ja przez 2 lata pierwsze
Takie same wszędzie.
No.
od GTA, czy nie wiem, 2017-19 używałem właśnie takich miniaturek jak
No.
ciemny.
No to ale wiesz, no to... Ma być już...
No to już profesjonalizm musi być, no to trzeba jakieś zrobić, nie?
Professional. Sorry, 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 sorry.
Nie, no,
Dobra, żyjesz, okej.
żyję, żyję, ty też żyjesz.
Ty już byś we mnie wjechał pewnie 3 razy. <laughs> Na moim miejscu.
Jezu.
No pewnie tak.
A to jest tak tutaj szybkie na tym ostatnim, że to szok, jeszcze na pędzie.
No. Jeszcze weź zakręt na tym pędzie, to jest hit.
O Jezus, skręca. Hit, bez kitu. Jak Need for Speed.
Hit, Need for Speed hit.
Nie mów tego gówna, no.
Need for Speed hit.
A jeszcze sobie
Nie, no mi się fajnie grało.
Need for Speed nie taki hit.
przypomnę, a ja jeszcze sobie muszę ten... Mam to w pamięci, że jeszcze będę musiał to kiedyś ograć na streamie.
Nie będziesz musiał.
A to ja też mogę. Mam.
Nie chcesz, to nie graj.
No właśnie chcę, bo chcę wszystkie Need for Speedy przyjść na tym kanale.
A, to dobra.
Na tym, a na innym nie przejdziesz?
Nie.
No mój byś mi nagrywał.
No pewnie.
To, zajebiście.
Tylko wiesz, jakaś fajna kwota.
A ty najpierw muszę mieć reklamę na kanale.
A to już mnie nie obchodzi reklamy, no. To...
To wiesz.
Co to było?
Nie wiem, ale się też na to zagapiłem.
Ja prawie rozwaliłem przez to.
No wiem, ja też. Właśnie.
Jezu, Markez.
Jezus.
Ja pierdzielę. Ale widzisz.
Ale jadę dalej, hopie.
Ale skill jest, bo pojechał dalej, widzisz.
Wyratował.
No, a.
To jest skill.
Wyratował.
My byśmy się wywalili, ale widzisz. Markez ma skilla. No to jak? Za ile? Powiedz mi.
Najpierw muszę się ten.
Ale nie najpierw, no to wiesz.
Najpierw muszę ogarnąć. Czy na pewno chcę takie dziadostwo mieć na kanale, jak mówisz.
I to jest tak.
Łeło, jaka powiarze.
<laughs> Bo... A to wiesz, to zależy wtedy też od serii. Jeśli to ma być szybka seria, to tak 10% ekstra. Jeśli średnia, to tak 50%.
Ale...
A wiesz, że 10% z zera to dalej zero, nie?
Ale wiesz, że to jest tak, że
No.
<laughs>
moja stawka będzie 10 zł za minutę nagrania.
Jak ci... Dobra, nie, jednak nie chcę się.
<laughs> No jak gdzie? No wiesz, to kosztuje, no.
O przeceni, no co?
Wiesz, to się ceni, no. Stres związany z hitem i to
Tak, to jest.
<laughs> Stres, no.
jeszcze jaki. Za sam stres powinienem ci
Pewnie.
Sobie, tak.
tysiaka policzyć, no.
No.
Na minutę.
A ty będziesz mi musiał za psychologa zapłacić, po tym jak ci będę płacił.
Nie, pęta zakręcie.
No to ci ten tamte 10 zł za minutę, a ty mi 100, no to jest tak się widzisz. Wyjdziemy na czysto.
No 10 zł za jedną wizytę to chyba nie bardzo.
Ale ja mówię, że za minutę ci będę oddawał z tych, wypadło. Z tej stówki, no to wiesz, jak film będzie trwał, nie wiem, pół godziny, to będziesz miał, sorry, to będziesz miał 3 stówki, no.
Mazu. Dobra.
3 stówki na wizytę to dużo. A ja będę miał,
No, 3 stówki chyba dla ciebie pójdą.
nie, dla mnie 3000, no jak za 100 za minutę, to
A nie było 10 za minutę przed chwilą? <laughs>
nie? 10 za minutę było od dla psychologa.
No już zmienił, widzisz?
No i...
Ja pierdolę, co tam się dzieje jeszcze widziałem.
Ja pierdzielę. No straciłem kontrolę, no.
No. A idź pan.
Widzisz, że to nie skręca i...
<laughs> Trzy razy mnie wydupiłeś, kuźwa.
A jak bokiem.
No, za tego.
Dobra, czysty kolor już.
A więc Kudo GP.
Dawaj to. Lecimy.
Ten bez miniaturek dziś teraz będzie?
No, niestety.
Forza Kudo.
No to się do jakiegoś filmu to wklei ten <laughs> Word i tyle.
No ja proponuję do...
A nie, da się. Da się.
Da się, da się, da się, no.
Mam, nagrywam.
Ale nagrywasz, ale może ci wiesz. No nie, dobra, chyba się nagrywa.
I nawet super.
Nie jest, też nie skręcę.
Oj, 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 oj. Uwaga! Aj! Uważaj.
Starałem się hamować jakoś tak w miarę.
Jezus, dobra, czyli tak to już zły pomysł dostanie.
No,
Bo nagrania zrobione teraz nie pozwala na zmianę
Co jest?
No, czyli jednak będzie ona gdzieś.
kamery. No, niestety.
Jak niestety, będę miał kolejny.
Długi film. Super. Jak to pewnie będzie trwało z 10 minut.
Tak jest. No jeszcze dały 5 okrążeń, to wiesz.
No to się rzuci jakieś coś do tego i...
A kurde.
Nie no, tu za dużo zakrętów jest.
No, na takiego cheatacha to jest lipa.
No, to...
No.
Zły pomysł był, <laughs> żeby wybrać ta.
Co wy mówicie, dobrze jest.
<laughs> Dobrze jest.
Ta, bo ty zwalniasz na zakrętach, bo jesteś na pierwszym miejscu.
Jedzie pierwszy, bez biustów.
Nie ma tego pędu.
No.
Jeszcze 5... Jezus Maria. 5 okrążeń. Już to będzie.
Półtorej minuty, jedno okrążenie, nieźle.
<laughs> Się boję was kurde wyprzedzać, żebym nie dostał lepy zaraz.
Zobaczymy, jak będzie.
Albo żeby w was nie wjechać.
No super, dzięki za pęd na zakręcie.
Albo blisko. Obtarłem. Prawie, że.
O.
Znowu pęd na zakręcie, super.
No to zostałem się coś jeszcze.
Kiedy spotkamy się na zakręcie.
Pędem, to się jebiemy gdzieś. Jest zbyt dużo tu zakrętów jest naprawdę.
Oj, oj.
Jeszcze takich ostrych.
No, serio.
No.
To jest hit. Need for Speed. <laughs>
<laughs> Ech.
No i to jest taka typowa mapka z hita sobie. Badziewny samochód, dużo zakrętów. Jeszcze cię tutaj policja nie goni.
Nie no.
Bo już jakby cię goniła, to już by był totalnym
Możesz dzień jechać i nic się policja nie będzie robiła.
No, tylko że expa nie nabijesz.
No i co?
A żeby przejść fabułę, trzeba mieć expa.
Trzeba umieć. Dobra, tam <laughs> gadasz głupoty. Przecież to się łatwo nabija ten punkty.
Nie gada. Nie.
Jakieś 60 tysięcy jednym przejazdem punktów nabiłem. Jakoś nie bardzo ten. Policja mnie goniła.
No to jeździ jak.
Po policją jeździ.
No.
W realu.
No pewnie.
Mhm.
Incognito. <laughs>
Chłop ma radiowóz od powszechki.
Incognito, tak.
Od powszechki. Tylko że od środka. I od tamtej strony.
Jezus, te zakręty ty.
Niebezpiecznie. Niebezpiecznie.
Oj.
Ale trzeba trochę emocji wprowadzić do tej jazdy, bo...
A szkoda, że tej prędkości w ogóle nie trzeba tego cheatacha.
No.
No.
Tak on wolno jeździ.
No i nie znacie się. Tam Markez, widzisz, się oddala cały czas, nie wiem jak.
No bo on grał Cheetahem cały czas, przecież to jego ulubione auto, na co dzień nim jeździ?
No, jeździ jak zawodowiec to.
W prawdziwości. <laughs>
Nie chciałbym mieć takiego gównianego auta prawdziwości. Przecież to ani nie wygląda, ani nie ma osiągów. No.
Nie no, no spoko to no.
No jak nie wygląda? Wygląda!
Jak gówno.
Na pewno jakieś blachary się zlecą.
No to prawda, akurat.
Jak gówno.
<laughs> No i...
Wygląda jak gówno, no to rzeczywiście ma jakiś wygląd.
<laughs> To też gówniane blachary się zlecą.
No, tak. Pędzik, nie.
No nie, ten pęd na zakręcie.
No zajebisty jest, nie? No, no dzięki, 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 dzięki.
Aj, sorry.
Dzięki, Janowsky jeszcze, naprawiłeś.
Ja ustawić się.
No, ustawiłeś.
No widzisz, że ten pęd.
Ja też wiesz, ciężko ten wyhamować, no bo... Kurde, o Jezusku, nie.
Jezus, po ścianie.
Ja próbowałem i mi się nie udało.
No, dalej.
Oj.
O Jezusku, jak to zakręty są ciężkie, no ja ci lubię.
No.
Nigdy więcej Cheetaha. Chyba że to będzie mapka pod Cheetaha, albo miało...
No chyba, że to będzie, nie wiem, prosta mapka, że tylko od jednego punktu do drugiego i tyle. No to jeszcze i tak może być, a tak to no.
Nieprawda.
Już jechaliśmy nie tak dawno jedną mapkę Cheetahem. 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu.
Ale wtedy było git. Wtedy było git jeszcze.
No bo tam nie było aż takich zakrętów.
Wiesz dobrze.
Jak to jest możliwe, że 15 sekund, 16? Co jest? Co ty tam <laughs> robisz? My cały czas na pędzie jedziemy.
Jadę po prostu.
Poci się. Pewnie jak na tym rowerku, co na tamtym face to face.
No tak, no.
To patera się będzie działo, chłopie.
<laughs>
A patrz jak teraz przypoci, teraz będzie minutę przed nami.
Patera.
Teraz to minutę będziemy.
Ziu i nie ma chopa.
<laughs> Minutę przed czasem. Jak to jest możliwe? No, na każdym zakręcie tracimy 2 sekundy, no.
No właśnie.
Jezusku.
<laughs> Po ścianie. Nie wiem, chłop chyba tam jakieś sztuczki zna na tego cheataha.
No, widać, że się jeździ Cheetahem.
No to ja bym uznał, że może jest pierwszy.
<laughs> Co jest?
Mamy go na łeb, dawać.
<laughs> No a faktycznie!
Nie jestem pierwszy.
Dobra, czekaj. Kur... Jeszcze muszę
Co
<laughs>
ten, opanować cheatah.
wy za pierdoły gadacie? To, że już?
<laughs>
Co jest?
Dobra, ale chłopa na łeb!
Dawaj, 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 dawaj.
Pierwsze miejsce! No lipa. No kurwa tym cheatahem, no.
Kurde. Aj, idź pan.
Do Pilzna był ten cheatah na to.
No.
Średni był, to prawda.